I tak dzięki pomysłowości i uporowi pana Fogga wypłynęliśmy z portu w Nowym Jorku. Zostało nam osiem dni na to, żeby dostać się do Londynu i wygrać zakład z Sullivanem. O mon Dieu, czy nam się uda?
Chyba nadchodzi niezła burza, panie Fogg. Dlatego tak strasznie wieje.
Burza? Nie, to raczej huragan!
Co?
I to bardzo groźny. Wiatr może mieć prędkość nawet stu kilometrów na godzinę.
O, i co teraz zrobimy?
Proszę się nie martwić, księżniczko. Henrietta to dobry statek. Musimy osiągnąć maksymalną prędkość i przedrzeć się.
O,
Poinformuję o tym kapitana!
Pozwoli pani, że odprowadzę ją do kabiny.
oczywiście, jeśli to konieczne.
O mon Dieu, nie ma nic straszniejszego niż rozwścieczone morze. Fale rozbijały się o nasze burty, pokład zalewały niezliczone ilości wody, a Henrietta przedzierała się przez nie, utrzymując maksymalną prędkość. Potężny wiatr ciskał statek raz w górę, raz w dół.